I tu próchno. No ale to jak żeś ustawił, to musi traktor też obejmować, jak? Co?
Jo, krótki. To dalej tam idź.
Chodź.
Tu.
Tyłem.
Nie, no dobrze, to i tak cię widać. Widać.
To niech się obróci.
Starczy na zimę.
Ech, na dwie zimy.
To nie dał starczy.
To ile było i, i wypalił wszystko te zimy.
No. Trzeba jeszcze jechać do lasu.
Nie, nie ma.
To jak do maja się paliło.
No tak jest, o.
Niektóre
No nie, no już, już, już trochę podeschło i tak, a jak teraz ma padać.
ma padać.